Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnym teście na moim kanale. Z pokładu tej oazy luksusu. Luksusu, jaki jest w stanie zaoferować nam marka Skoda. A jest w stanie zaoferować, doskonale o tym wiemy. I dzisiaj zastanowimy się, odpowiemy sobie na pytanie, czy lifting, jaki zafundowano modelowi Kodiaq, to był dobry lifting, czyli zastanowimy się nad jego zasadnością. Pokażę Wam ten samochód, o dziwo bardzo podobny do tego, co było jakiś czas temu u mnie na kanale. O dziwo bądź też i nie, wspomnę o tym za chwilę. I króciutko się tym autem przejedziemy. Zapraszam. Nie przeglądałem statystyk, ale podobno wersja Style, taka jak tutaj, przynajmniej była najchętniej wybieraną opcją przez klientów w przypadku Kodiaqa jeszcze przed modernizacją. To, co znajduje się przede mną, to w zasadzie kalka na zasadzie kopii wklej samochodu, który był u mnie bodajże, jak dobrze pamiętam, w 2019 roku. Również Kodiaq, ale jakby trochę inny. To jest oczywiście Kodiaq po faceliftingu. Konfiguracja jest bardzo podobna do tego, co było, ponieważ mamy dziewiętnastki, mamy wersję Style również bardzo bogato wyposażoną, w tym przypadku doposażoną. Również lakier nadwozia błękit lawa, metalizowany i taka sama motoryzacja pod spodem, ale o motoryzacji już zza kierownicy. Co zmieniło się stylistycznie? No najbardziej Kodiaq zmienił się od frontu, zmieniły się przednie lampy. Nieco zmian w przedniej części, mam na myśli grill, ale to są naprawdę delikatne zmiany. Z mojego punktu widzenia zarówno przed liftingiem, jak i po liftingu Kodiaq wygląda bardzo dobrze. W tym przypadku ten egzemplarz ma reflektory Matrix LED, czyli z aktywną funkcją wycinania samochodów, które jadą przed nami lub jadą z przeciwka. Działa to naprawdę znakomicie. Sprawdziłem. W części tylnej zmian jest jak na lekarstwo. Zmieniły się delikatnie światła, to widać, to znaczy widać. Jest to zauważalne, powiedzmy. Mamy dynamiczne kierunkowskazy z tyłu, napis Skoda biegnący przez całą klapę. A propos klapy, pokażę Wam Wcześniej Kodiaq w wersji Style był w wersji czy w odmianie siedmioosobowej. Tutaj mamy odmianę pięcioosobową. Ogromny, przepastny bagażnik, małe Simply Cleverki typu haczyki na zakupy. Mamy gniazdo 12-woltowe, przykładowo oczywiście roletka. W tym przypadku bagażnik zamykany i otwierany elektrycznie. I jeszcze na szybko to, co jest w zasadzie oczywistością w tym samochodzie. Ja mam fotel ustawiony pod siebie, ja mam 1,86 m i zobaczcie, ja mam tutaj piwnicę. Mnóstwo miejsca, absolutnie mnóstwo miejsca, sobie mogę wręcz nogi wyprostować. Mam tutaj jeszcze stoliki. Proszę bardzo, tak to wygląda. Na tył wyprowadzone otwory klimatyzacji, dodatkowo trzecia strefa również na kanapę i podgrzewane skrajne siedziska. Tak to wygląda. No muszę przyznać, że konfiguracja bardzo elegancka. No podobna do tego, co było, czyli ciemny lakier połączony z beżowym wnętrzem. We wnętrzu co się zmieniło? Na pewno zmieniły się dekory. Na desce rozdzielczej mamy kierownicę dwuramienną, chociażby z Octavii. Może być tutaj również kierownica sportowa, na przykład w Kodiaqu RS, która jest trójramienna, ale to też znamy z Octavii RS chociażby, która była u mnie na kanale. Tak to wygląda. Nie będziemy się tutaj zagłębiać. Przejdziemy od razu do krótkiej jazdy. Zanim przejdziemy do krótkiej jazdy, chciałbym Wam przybliżyć ten egzemplarz, bo to, że jest to wersja Style, to już wspomniałem, natomiast to jest mocno doposażona wersja Style. Tutaj generalnie w opcjach jest wrzucone ponad 30 tysięcy złotych w Skodzie, tak. Skoda również przyjęła taką politykę, że im więcej dorzucimy w wyposażeniu opcjonalnym, tym lepiej będziemy mieli, co logiczne, wyposażony samochód. Tutaj nie ma gotowych kompletacji, gotowych specyfikacji do wyboru i tyle. Wersja Style z topowymi multimediami. Tu mamy nawigację Columbus. Swoją drogą multimedia nadal znakomite, nadal całkiem intuicyjne w swoim działaniu. Myślę, że to są jedne z najlepszych systemów multimedialnych w tym momencie na rynku. Tak też zresztą było kilka lat temu. Z mojego punktu widzenia troszkę tu już jest ta zmieniona też nawigacja, jeśli chodzi o intuicyjność obsługi, nawigacja chociażby z najnowszej Octavii. Pod względem intuicyjności ta nawigacja jest dla mnie troszkę gorsza, ja się nie mogę do tego przyzwyczaić. Natomiast działanie wszystkich multimediów to nadal jest Moim zdaniem najwyższy poziom. Mamy podgrzewane siedzenia, mamy podgrzewaną w całości kierownicę. Wspomniałem, że mamy reflektory typu Matrix LED, panoramiczny szklany dach z uchylaną i otwieraną przednią częścią. Mamy oczywiście takie rzeczy jak automatyczna dwustrefowa klimatyzacja w tej wielkości samochodzie, w Kodiaqu, to jest już raczej norma. Ale mamy jeszcze, ja w tym przypadku mam elektrycznie sterowany fotel z trójstopniową pamięcią, co istotne. Oczywiście cyfrowe zegary, to już zagościło w modelach Skody, natomiast te cyfrowe zegary muszę przyznać, że jak nie lubię takich rozwiązań albo nie sympatyzuję za takimi rozwiązaniami, to jednak one mają bardzo dużą nośność informacyjną, są czytelne, są generalnie przyjemne w odbiorze, więc nie mam powodu tutaj specjalnie narzekać. Mamy asystenta Travel Assist, czyli samochód sam może się aktywnie dostosowywać do ograniczeń prędkości, może nam rozpoznawać ronda, rozpoznawać zakręty, do których się zbliżamy i może dostosowywać samoczynnie prędkość samochodu. Oczywiście to jest połączone z systemami bezpieczeństwa w tym samochodzie. Notabene ja mam, przejedziemy się, odłączony system nadzoru nad pasami ruchu, ponieważ on jest dosyć nadgorliwy. Co oprócz tego oczywiście jest to również połączone z adaptacyjnym, aktywnym w zasadzie tempomatem. Więc jak widzicie, wyposażenie jest tutaj naprawdę bardzo bogate, co nie znaczy, że jest kompletne, bo nadal na przykład nie ma LEDowego podświetlenia kabiny w środku. Nie ma ambientowego podświetlenia chociażby na drzwiach. Pozostało oczywiście w Kodiaqu dwa schowki. Górny, ta pokrywka uchylająca się, oczywiście standardowy na dole. Natomiast nie ma również systemu audio Canton. Nie, żebym jakoś strasznie narzekał na to, co tutaj jest fabrycznie. Natomiast też oczywiście nie uważam się za jakiegoś audiofila, faceta, który potrafi rozpoznać każdy ton i powiedzieć, czy to brzmi dobrze, czy nie. Natomiast standardowe audio gra dobrze, odsłuch jest całkiem przyjemny, natomiast jeśli ktoś lubi posłuchać muzyki z naprawdę przyzwoicie, naprawdę dobrze grającego systemu audio, to jednak tego Cantona powinien wziąć pod uwagę. A biorąc pod uwagę cennik, to kanton jest dostępny tylko i wyłącznie w wyższych wersjach wyposażenia. Bodajże, jak dobrze pamiętam, tylko Lorium Clement. Ale mogę się mylić, to jest do sprawdzenia. Specyfikacja bardzo elegancka, co myślę, że Wam pokazałem. Bardzo przyjemnie się tutaj siedzi, bardzo przyjemnie się tutaj spędza czas. Tym bardziej, że nie wspomniałem jeszcze o cenie końcowej. Ten egzemplarz z tym całym wyposażeniem, które tutaj jest, bardzo bogatym, ale niekompletnym, kosztuje 183 tysiące złotych. I biorąc pod uwagę to, co dostajemy w zamian, można tą cenę jak najbardziej uzasadnić. Natomiast ja mam problem z motoryzacją, która tutaj jest, z silnikiem, który tutaj jest, ale o tym za chwilę. O samym Kodiaqu ogólnie. Samochód znakomicie wyposażony, czy może być znakomicie wyposażony, nadal bardzo pojemny, bardzo przestronny, oferuje mnóstwo miejsca, jest wygodny, komfortowy, bardzo dobrze wyciszony. Tutaj ja dodatkowo mam wygłuszone szyby przednie, więc autem naprawdę przyjemnie się podróżuje w długich trasach, ale nie tylko. Jeżdżąc po mieście, odgłosy z miasta, powiedzmy, czy mijających nas samochodów są naprawdę ledwo słyszalne. Auto jest naprawdę dobrze wyciszone. Jeśli chodzi o wykonanie samochodu, bardzo dobrze wykonane, bardzo dobrze spasowane, kieszenie w drzwiach są flokowane. To Skoda nigdy nie była marką, która w jakikolwiek sposób aspirowała do miana premium i nadal nie aspiruje do miana premium, ale umówmy się, jeśli mówimy o Kodiaqu, to jest to naprawdę znakomicie wykonany, spasowany i pomyślany też samochód, zdecydowanie. Dodatkowo to, na co warto zwrócić uwagę, oczywiście tutaj pod tym kombajnem multimedialnym mamy oczywiście lakier fortepianowy, czego nienawidzę, bo to się szybko palcuje, brudzi, kurzy i tak dalej. Natomiast nadal mamy pozostawione zwykłe fizyczne przyciski, zwykłe pokrętła do obsługi klimatyzacji chociażby i za to wielki, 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 ogromny wręcz plus w kierunku Skody, że tego nie zmieniono, to zostało. W ogóle ten samochód, oprócz tego, że został poprawiony, oprócz tego, że zmienił się delikatnie wizualnie, dostał też trochę dodatkowego wyposażenia.
To on nadal pozostał maksymalnie, jakby to powiedzieć, analogowy, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Obsługa pozostała maksymalnie analogowa, ponieważ na kierownicy ja nadal mam zwykłe przyciski, mam zwykłe pokrętła. One są średnio wygodne w obsłudze, ale już tego nie będę się generalnie czepiał. Samochód nadal pozostał maksymalnie analogowy, jest prosty w obsłudze, dosyć intuicyjny, dosyć, bo mówię o tych drobnych wyjątkach, jeśli chodzi o multimedia. Natomiast nadal pozostał prosty, łatwy w obsłudze. I lifting zdecydowanie wyszedł Kodiaqowi na plus. Samochód nie został w żadnym zakresie popsuty. Jest tylko i wyłącznie lepszy. Natomiast jeśli chodzi o cenę, o której wspomniałem, ja mam problem z tą motoryzacją, która znajduje się tutaj pod maską, ponieważ wspomniałem, że jest to kalka samochodu, który się u mnie już pojawił. Kodiaqa również w odmianie Style. Natomiast ja mam tutaj podstawowy silnik, jaki można w Kodiaqu mieć, mianowicie malutki silnik benzynowy, malutki jak na gabaryt samochodu, czterocylindrowy, mój Boże, jak dobrze, czterocylindrowe 1.5 TSI, ACT z funkcją odłączania połowy cylindrów, kiedy nie korzystamy z mocy tej jednostki, o mocy 150 koni mechanicznych i 250 Nm momentu obrotowego. Umówmy się. Takie silniki małolitrażowe nieraz pokazały, że potrafią naprawdę wiele i potrafią sobie całkiem nieźle radzić nawet z samochodami większymi. I te parametry na papierze naprawdę są całkiem obiecujące. Jak to wygląda w rzeczywistości? Powiem Wam w ten sposób. Ten silnik jak najbardziej potrafi sobie radzić z Kodiaqiem. To nie jest tak, że zamawiając podstawowego Kodiaqa 1.5 TSI dostajemy totalną zawalidrogę, która nie będzie jechać. Nie, ten samochód potrafi się sprawnie zebrać, potrafi wyprzedzić, potrafi całkiem sprawnie przyspieszyć. Nie ma na co narzekać. Natomiast on nie oferuje na pewno Bóg wie jakiej dynamiki. A mówimy też o samochodzie wszechstronnym. Samochodzie, który będzie nie tylko do jazdy po mieście, ale będzie użytkowany, myślę, że nawet i w większości też w trasie, bo to jest znakomity samochód w trasę.
I co do tego silnika, to według mnie zużycie paliwa w tym silniku jest no dosyć spore, muszę przyznać. Zwykła trasa, tak naprawdę nawet omijając autostrady, maksymalnie po drodze szybkiego ruchu do 120 km na godzinę, ten silnik potrafi zużyć niecałe 8 litrów. Jeżdżąc po mieście, teraz jak się kręcę, powiedzmy, no to nie jest jeszcze miasto, tu nie ma krzyżówek, ale w tym momencie pokazuje mi ponad 9 litrów na krótkim dystansie. Jak dojeżdżam do pracy, jest to kilka kilometrów, ale w ciągu tych kilku kilometrów samochód już zdąży się rozgrzać do pełnej temperatury roboczej. Komputer pokładowy pokazywał mi tutaj między 13 a 14 litrów. Ja nie biorę tego maksymalnie do siebie. Oczywiście końcowe wyniki zużycia paliwa będą w tabeli, w głównym teście na moim blogu i tam serdecznie zapraszam. Natomiast uważam, że jak na swoją wielkość, litraż i parametry ten silnik jednak ma dosyć spore zapotrzebowanie na paliwo. Inna sprawa, silnik jest połączony z siedmiobiegowym automatem DSG dwusprzęgłowym. I oczywiście nie mam złego słowa do powiedzenia o tym automacie w kwestii szybkości jego działania, w kwestii tego, jak szybko działa, jak szybko zmienia biegi, jak intuicyjnie działa. Znakomity automat, jedna z najlepszych, bodaj czy nie najlepsza konstrukcja na rynku. Natomiast reakcja działania tej skrzyni na wydawanie komend prawym pedałem, pedałem gazu, to jest dramat. Ta skrzynia, zresztą nie tylko w Kodiaqu, jak i w wielu innych samochodach, ma problem pod tytułem WLTP. Czyli ja jej wciskam gaz, a ona tak naprawdę nie robi nic. Zobaczcie, załóżmy taką sytuację. Jedziemy 80 km na godzinę, jedzie przed nami samochód i jest potrzeba, żeby go wyprzedzić, więc musimy ten manewr wykonać szybko. Ja wciskam gaz. Dopiero teraz. To jest raz, że denerwujące, a dwa, bywa nawet niebezpieczne, kiedy mówimy o sytuacji, kiedy musimy skądś szybko uciec. To jest złe. To jest zdecydowanie złe i to na pewno nie zasługuje na pochwałę. Więc jeśli chodzi o układ napędowy, ja powtórzę się, Z testu poprzedniego Kodiaqa w wersji Style, czyli z mojego punktu widzenia, jeśli kupujemy już tak wszechstronny samochód, samochód do wszystkiego, tak naprawdę, samochód użytkowany rodzinnie, ale nie tylko, to myślę, że większy silnik zdałby tutaj egzamin na pewno lepiej. Większy silnik benzynowy, przykładowo, który podejrzewam, że spali niewiele więcej paliwa, a jednak zaoferuje nam lepszą albo dużo lepszą dynamikę. Lub oczywiście silnik wysokoprężny, który nadal tutaj w ofercie pozostał i będzie na pewno niezmiennie znakomitym rozwiązaniem w takim samochodzie. Sam Kodiaq natomiast samochód znakomity, godny polecenia. Dobrze, że takie samochody jeszcze na rynku zostały, dobrze, że takie samochody jeszcze są. Proste, dopracowane, intuicyjne w działaniu, maksymalnie jeszcze uproszczone. Fajna propozycja, naprawdę fajna propozycja. Dziękuję Wam za uwagę. Link do pełnego testu oczywiście umieszczę w opisie tego filmu. Zapraszam też do pełnego testu na moim blogu. Jeśli ten test Wam w czymś pomógł, dowiedzieliście się czegoś ciekawego, zapraszam do subskrypcji. To dla mnie bardzo istotne, bardzo ważne. A tymczasem żegnam się z pokładu tej czeskiej salonki i zapraszam Was do kolejnego filmu. Hej!